Jaka jest najlepsza dieta na całym świecie? Ta dieta to ruch. Możesz sobie wymyślać, jakie chcesz diety w swoim życiu, ale jeśli nie będzie w tobie ruchu, to jest mało prawdopodobne, że twoje ciało będzie prawidłowo funkcjonować. Wiesz, dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że masz w sobie coś takiego jak układ limfatyczny. Pewnie coś tam o nim słyszałeś, coś tam pamiętasz ze szkoły, ale nie bardzo wiesz, co to jest. I w zasadzie poza tym, że on w tobie jest, to chyba nic więcej nie wiesz o nim. Już tłumaczę Ci, co jest ważne. Układ limfatyczny różni się na przykład od układu krwionośnego tym, że nie ma centralnej pompy, tak jak ma układ krwionośny, czyli serce, które pompuje krew we wszystkich żyłach. Układ limfatyczny działa tylko i wyłącznie wtedy, kiedy się ruszasz. Kiedy się nie ruszasz, limfa w układzie limfatycznym stoi. A pamiętaj, że układ limfatyczny odpowiada za Twoją odporność i odpowiada za usuwanie toksyn ze swojego ciała. Dlatego kiedy się nie ruszasz, nie budujesz odporności, nie usuwasz toksyn ze swojego ciała i nie będziesz zdrowy. Ruch to podstawa. Nie mówimy tu o jakimś ekstremalnym ruchu, o ekstremalnych ćwiczeniach. Zacznij od prostych ćwiczeń, takich, które ja Ci na przykład pokazuję na filmikach. Proste ćwiczenia, prosty ruch, ale zacznij ruszać swoim ciałem. Kiedy będziesz ruszać swoim ciałem, układ limfatyczny będzie pracować i dzięki temu będziesz zdrowy. Nie ma lepszej diety ponad to. Możesz wymyślać setki różnych diet, ale żadna z tych diet w żaden sposób nie zastąpi ruchu. Ruch jest bardzo ważny. Jeszcze innym rozwiązaniem, aby zadbać o układ limfatyczny, jest masaż. Kiedy masujesz swoje mięśnie, to tak samo pobudzasz układ limfatyczny. Tak samo limfa zaczyna krążyć. Wtedy, kiedy gdzieś tam coś masujesz i męczysz, albo idziesz do masażysty i on cię masuje. Poprzez ucisk też powoduje ruch i dzięki temu układ limfatyczny w całym Twoim ciele też zaczyna działać. Oczywiście, jeśli masuje całe ciało. Dlatego to też jest bardzo ważne. Możesz wykonywać ruch, możesz też skorzystać z masażu. Obydwie te rzeczy są dobre, ale zacznij dbać o swój układ limfatyczny. Nie wymyślaj diet, zacznij od ruchu. Zobaczysz, że kiedy zaczniesz się ruszać, zaczniesz lepiej trawić jedzenie, zaczniesz lepiej się wysypiać, zaczniesz się czuć lepiej, zaczniesz być zdrowszy, zaczniesz mieć więcej endorfin, mnóstwo rzeczy. Ale to wszystko zaczyna się od ruchu. Ruch to zdrowie.